Hej! Z tej strony Ami! Witam Was w kolejnym odcineczku z Adopt Me. No i celem dzisiejszego odcinka jest zbieranie pieniążków na kolejną dobudówkę y, do mojego domu nowego, którego sobie kupiłam w poprzednim odcineczku. Jeżeli nie widzieliście tego odcinka, to y, serdecznie na niego zapraszam. Link będziecie mieć w opisie. Y, I w sumie już w tym odcineczku chcę sobie kupić jakąś dobudówkę mojego domu. Yy, więc yy, fajnie, okej, już dostałam pie- pięćdziesiąt pieniążków. No to teraz yy, chcesz się wykąpać, osiołku mój. Dobra, to zresetujmy charakter, żeby być w moim domku kochanym. Zostawcie oczywiście lajka, subika i dzwoneczek. Yy, no, chodźżeż, osiołek, matołek. Ja w ogóle tu mam łazienkę. Wait a minute. Nie mam łazienki. No przecież. <laughs> Mm. Hmm. No nie mam. W ogóle postawiłam sobie coś takiego, bo to jest w ogóle za darmo. Za zero pieniążków. Yy, taka maszyna jakby, że można budować z przyjacielem jakimś. Że ogólnie mo mo mogę sobie... Momo, momo. <laughs> Mogę sobie zaprosić jakiegoś tutaj znajomego. Yy, o, i ten znajomy ogólnie będzie, będzie miał pozwolenie budowania ze mną w moim domu. O, że tak to ujmę. Yy, dobra. Może po prostu sobie zbuduję jakąś wanienkę taką. Bathroom. Oj, nie tu. A nie, jednak tu. Coś najtańszego. Oj! Nie. Co? Ja chcę... Nie! Aha, strzałki, dobra. Taką najtańszą. Na razie najtańszą. Tylko... O. No. Wygląda to jakoś, wygląda. No dobra, nie musi wyglądać, byleby by po prostu było. Okej, wykąp się.
Hmm, wykąp się, wykąp i zaraz pójdziemy zobaczyć, słuchajcie, ile kosztuje dobudówka mojego domu. I w ogóle, jeśli chcecie, żeby... Yy, bo w ogóle wpadłam na pomysł, żeby kolejny odcineczek z Adopt Me by był nagrany z jakimś moim znajomym. Yy, I dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć jakiś odcinek, że yy, po prostu nagrywam sobie, gram sobie w Adopt Me z jakimś moim znajomym. Myślę, że to by było ciekawe. Yy, a w sumie mogę kliknąć Homes po prostu, tak myślę. No mogę. Ym, mogę dać tu Expansions. A, już mogę sobie kupić piwnicę, bo w sumie... Czekajcie, ile ja mam pieniędzy, bo jak jestem we własnym domu, to nie wiem, ile mam kasy. sto osiemdziesiąt osiem. A dobudowanie domu... Tam było chyba sto dwadzieścia pięć? Tak tanio? No, piwnica. Bo po piwnicy chcę kupić sobie to może za dwieście pięćdziesiąt. Nie, no nie wiem. Najpierw chcę... Dobra, kupuję. Kupiło mi, no kasę mi zabrało, no to... No piwnica będzie pod ziemią, no to z zewnątrz nie widać, więc... <laughs> Yy, zaraz wejdziemy i zobaczymy, czy... O, jest. O, jest. Ty, nie je... Nie jest to takie małe jak na sto dwadzieścia pięć kasy. Nie jest to takie małe. Ej, git. No nie ma wyposażenia, ale nie potrzebuję, bo ja sobie to i tak wszystko wyposażę, jak będę chciała. No czekajcie, no tu się... No ogólnie... To tutaj coś jeszcze też można zrobić, albo po prostu taki, no taki to jest jak przedpokój taki po prostu. Yy, schodzi się na dół. No tutaj też w sumie nic nie damy, no bo co tu można dać? <laughs> Może jakieś obrazy, takie ozdóbki roślinne, ale tu, tu już można coś dać. Jakiś pokój, jadalnię, no nie wiem, cokolwiek. Jakąś siłownię, nie wiem. Yy, a tu jest jeszcze kolejny pokój, no to też coś tu można zrobić, nie? No więc tak jakby mam takie dwa pokoje. No jakbym już bardzo chciała, no to jeszcze tu mogę coś tak dać ostatecznie, ściankę jakąś zbudować małą, no ale to jest, to jest takie bez sensu, no nie ma co na siłę. Ale mam dwa pokoje, więc yy, git. Fajnie, fajnie, fajnie. Mm. Oj, oj. I ja mogę sobie co? Co?
E, aha. Ja po prostu mogę nawet sprzedać tą piwnicę za pięćdziesiąt kasy, no ale to, to jest bez sensu, poza tym, poza tym nie chcę sprzedawać tej piwnicy. E, górne piętro. Dobra, no to teraz będę zbierać pięćset kasy na górne piętro. Hmm, chociaż chciałabym jeszcze w tym odcinku coś kupić, no to może tak, co jest jeszcze najtańsze. Yy, dobudowanie takie tylne, o, tylne dobudowanie domu. Czyli przedłużenie trochę tego domu, no to myślę, że to za dwieście pięćdziesiąt. Czyli potrzebuję dwieście pięćdziesiąt kasy. No to spoko, już się robi, tylko wyciągnę sobie mojego kochanego osiołka. Okej. Chcesz coś, osiołku? Czy nie chcesz? Nie chcesz. Nie, to nie. Yy, ozdabianiem domu oczywiście na sam koniec się zajmę. Co to jest? Beach party? Mm. Okej. No to wychodzimy. Zium, zium, zium. I przechodzimy. Wow. Coś mi zacięło się. O. Dobra. Oj. Hmm, nie wiem, co to jest to beach party, ale jedziemy tam. No, jak sama nazwa mówi, jakaś impreza plażowa na plaży, no to może być ciekawie. Aha, to jest to. Ja tu chyba w sumie nie byłam, jak dobrze pamiętam. No to idealnie się składa, pozwiedzam sobie trochę. Um, tu coś jest. No nie, no nie widzę, tak, bo... O. Beach shop. O, shop. Ju, jakiś, jakiś sklep. Chodźmy do sklepu. O, czy ja widzę to, co widzę? Że widzę, że widzę, że to, co widzę, co widzę, co widzę. No jasne, że widzę to, co widzę. Ale to się tak skacze? Nie. No dobra. Ui, taka też frajda jest. Okej, chodźmy do tego sklepu. Ciekawi mnie. Ile dostanę w ogóle za to kasy? osiemnaście. To w sumie nie tak źle. Zium, zium, zium. Ła, ła. Ła. Yy, wchodzimy. No jakiś, jakiś sklep, no to może coś fajnego będzie. Pewnie to będą jakieś deski surfingowe, jakieś makaroniki do pływania, bo co innego tu może być. No, mówię.
O. Makaroniki. Deski. sześćset? O! A to? sto pięćdziesiąt? dwa tysiące pięćset? siedemdziesiąt pięć takie coś. trzysta takie coś. Unlock? Co to jest? Aha, za Robuxy. Za Robuxy to ja nie chcę. Ej, no to tak trochę... Trochę drogo. O, nie chcę wędki. No trochę drogo za takie po prostu zabawki, że tak to ujmę, no. No tak dwieście, no tak trochę... No nie wiem, no. Cenowo mi się tak trochę to nie podoba. I tyle? Aha. I tyle. Do kupienia. Spoko. No, wyboru trochę jest, ale no najtańsze to jest to. Za pięćdziesiąt. No ale ja pływać umiem, to ja nie potrzebuję takich. <laughs> Dobra, idziemy. Mój osiołek na razie nic nie potrzebuje. No to może gdzieś pójdę pracować. Mm, dobra, muszę zresetować charakter, bo mój osiołek chce iść spać. Chodź spać. Gdzie ty tu masz do spania? Leżankę swoją. Leżankę tu masz. Możesz iść spać. A w tym czasie steleportuję się już tutaj, żeby iść pracować. Aha, jest noc. No to jak jest noc, no to prace są zamknięte. No to gdzie ja idę? No dobra, już trudno. Mm, ile tam kasy potrzebowałam? dwieście pięćdziesiąt. Co? Czemu tu się steleportowałeś? Oślety. Kurczę, ja myślałam, że, że jak się... Bo kiedyś tak było, że jeśli mój zwierzak sobie spał, czy, czy pił, czy jadł, to będzie jadł, pił, spał, dopóki, dopóki ja go nie... ten... Dopóki ja go nie wezmę jakby z tego. No i zawsze wtedy, żeby było szybciej, zawsze się teleportowałam właśnie do, koło tych prezentów, żeby gdzieś już w tym czasie iść. A jak już przyszło, przyszły mi pieniądze za to, że on się wyspał czy coś, no to wtedy klikałam właśnie tu w zwierzęta i go sobie dawałam, yy, żeby go właśnie tu przywołać do mnie, że tak to nazwę. No nie wiem, czy rozumiecie, ale no, <laughs> nie wiem, czy rozumiecie, ale ogólnie to nie wiem, czemu już to wycofali, ale okej.
No chcesz się wykąpać, ale kurczę, tu znowu... Co? Jakoś możemy się steleportować do kogoś domu. Okej, chodźmy. Czemu nie? Może będzie miał wannę. No w sumie ja mam wannę w domu, bo przed chwilą dałam. <laughs> No w sumie. Okej. Mm, no szybciej. Chcę pozwiedzać jego chałupę albo jej, bo nie wiem. Pay owner? No na pewno nie zapłacę ci. Złotówki ci nie dam. Nie no dobra, dam. Mogę ci dać złotówkę, plosie. Masz złotówkę. Widzisz? Jestem dobrym człowiekiem. Mimo że mam mało kasy, jeszcze zbieram, to dałam ci pieniążka. Mm. No nawet nie masz tu tak brzydko, kobieto. No tak, ja bym to trochę chyba lepiej zrobiła, ale spoko. Wow, co to za mały taki pokoik? Wow. No. No. Nie jest zły ten dom. Zawsze mógł być gorszy. Okej, niezły. Pizza party. Dobra, żeby było szybciej. Bo teraz jakbym wyszła z tego domu, to będę tam, gdzie są wszystkie domy i zanim dojdę do tego miasta, gdzie są te wszystkie budynki, pizzerie i w ogóle, to mi to trochę zajmie i mi się nie chce, więc... Okej. No w sumie chyba na jedno mi wyszło. <laughs> Bo i tak... Nie no, dobra. Idziemy. Zium, zium. I przy okazji, znaczy no nie przy okazji, no bo nie da się robić dwóch rzeczy na raz, niestety. Ale jeśli już dostanę pieniążki za mojego osiołka, który spędzi tutaj czas yy, i który się zablokował gdzieś w drzwiach. Nie wiem, gdzie jest, o, przyszedł, przyszedł, przyszedł. No to po tym yy, będę pracować jako pani yy, ta yy, w pizzerii. Będę tym kasjerką. Nie. Nie, nie, ja będę tym kucharzem. O, oczywiście. Ale tu czekajcie, dziesięć? dziesięć pieniążków? Za zrobienie pizzy. A tu piętnaście za minutę, no to bardziej się opłaca. Bo mi się nie chce w ogóle nic robić. Zacznijmy od tego.
A tu? No dobra, będę menedżerką. Hi, hi, hi. Hi, hi. O. O, będzie można iść do szkoły i zrobić ten. Nowe triki dla mojego osiołka. Już jesteś teen? <laughs> Twój wiek już jest dobry. <laughs> Oj. Kto chce bonus? Mogę sobie dać? Kto chce bonus? Kto chce? Masz bonus. Ej, chodź tu. Bonus ci dam. Tak. Proszę bonus. Dobrze. Tutaj damy... Nie da się kliknąć. Employee of day. Mm, where are you? Kobieto. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Nie no, nikt tu nie pracuje. Aha, okej. Dostała bonus ode mnie i... O, jaki słodki chomik. Dzięki za pizzę. Masz ochotę zjeść pizzę? Masz pizzę. Ja ci dam, proszę. Wcale nie, nie ukradłam moim klientom, wcale. O, chcę się napić. Chyba że ty chcesz się napić, osiołku. Gdzie ty jesteś, osioł? Osioł. Masz tu pić. <laughs> Dobra. Ja ogólnie też chcę się napić. Bo czemu nie? Dobra. <laughs> Nie wiem, po co piję. O, feed me. O! Ej, ta dziewczyna, której dałam y, te pieniążki. Y, o właśnie ta, której dałam bonus, daje mi teraz piciu. O. Chodź, dziewczyna, dam ci bonus. Chodź. Miła jesteś, chodź, dam ci. Będę dobrym człowiekiem, masz. Gdzie ty? Ej, paniusiu.
No. Jak to nie ma? Nie mogę dać? Nie mogę. No trudno. Jak nie mogę, to nie mogę. <laughs> Trudno się mówi. Yy, Okej. Już prawie będę mieć. I jest! Okej, mogę przestać pracować. sto siedemdziesiąt osiem! No to słuchajcie, a mam mieć dwieście pięćdziesiąt, no to już coraz lepiej, coraz lepiej. Idziemy opiekować się osiołkiem ze Shreka. Yy, dobra, jakaś laska pr- proponuje mi za te wszystkie rzeczy, które tu dam, yy, neonowego tego kojota, ale to się nie opłaca, bo ja nie chcę świecącego w ciemności zwierzaka. No na pewno. Korgi mi daje. Mm. No ja jej dam statek. Mój motor. Mm. No chyba sobie jaja robisz. Ja chcę tego konia. On ma konia, na którym może jeździć. Chcę konia. Dawaj konia. No. Mam statek i to. No na pewno. Chciałabyś. Napiszę I want horse. Chcę konia. Dasz mi konia, laska. Dajżeż konia. Aha. No ale no co? Hmm. Dobra, traduję się dalej. Nie wiem, po co się traduję. O. No ale co wy macie z tymi no, nowymi zwierzętami? Ja nie chcę tych. Dobra, no w sumie i tak nie chcę. <laughs> Okej, kiedyś to będę jakieś. On ma smoka? Ona znaczy? Ja też chcę smoka. Daj mi smoka. Proszę. Pliska. O. Dam ci to. To.
To... To... No nie... No ale no to ja nie mam na tyle rzeczy, żeby dać. No. Bo ja nie mam żadnych jakichś legendarnych, żeby się wymieniać. Aż tak. No, trudno. <laughs> Będę musiała sobie kupić te robuxy i za robuxy sobie coś kupić. Spokojnie, załatwię to. <laughs> Yy, tak. Załatwi się robuxy. <laughs> Chodźmy. Tutaj. Tutaj. I zaróbmy pieniążki. I jeszcze musisz iść spać. Okej. Czy mogę cię tu położyć gdzieś spać? Pójdziesz mi tu spać, jak tu cię położę? Czy nie? Nie. Tu musisz mieć leżankę, no bo jasne, na kanapie to już nie zaśniesz. No. Jaka to różnica? <laughs> Mm. Nie macie tu nic takiego. Serio. Nic a nic. O, jest. Sukces. Fajnie. No i trzeba iść jeszcze, jeszcze do szpitala i wykąpać mojego osiołka. Właśnie z tą kąpielą jest najgorzej, bo jak jestem w tym mieście, to nie ma w ogóle miejsca, żeby go wykąpać i muszę wtedy iść do, do domu specjalnie, żeby dostać yy, dwanaście pieniążków. No ale dwanaście to zawsze coś, tak? Okej. Chodźmy do szpitala. Yy, ale czekajcie, czy ja... O, mogę zarabiać, okej. No ja wiem, że mój osiołek miał iść do szpitala, ale no za, zarab- za nic nie robienie yy, mogę dostać pięćdziesiąt kasy, no to opłacalne. Poza tym, ja już, patrzcie, mam dwieście kasy, a jak teraz zarobię tu pięćdziesiąt, to ja już na spokojnie mogę sobie ulepszyć, zrobić kolejne ulepszenie mojego domu w tym odcinku, więc ciekawie. W ciągu jed- jednego odcinka dwa ulepszenia, no to ciekawie. I w kolejnym odcineczku postaram się zrobić kolejne ulepszenie, no i tak będę robić, dopóki nie będę miała całego domu ukończonego, a potem już zajmę się ozdabianiem mojego całego domu, co chyba będzie najgorsze. <laughs> No ale to się ogarnie, więc no.
Dobra, otrzymałam już pięćdziesiąt y, pieniążków, ale jeszcze patrzę, co on tu... No jeszcze się tu traduje, bo ktoś przyszedł tutaj do fryzjera. No nie, no na pewno. No to bez tego i bez tego. No to owszem. Common za ultra rare? No na pewno. <laughs> Nie, nie, nie zgodzi się, no ale trudno. Aha! Za kanapkę. No to chyba sobie jaja robisz, chłopie. No to chyba sobie jaja robisz. Dobra. Reset character. I robimy dobudówkę. Dobudowanie robimy. Homes. Expansions. Mm, dwieście pięćdziesiąt. Oczywiście. Kupujemy. Tak. Ło, mam cztery kasy. Cztery pieniążki. Jak dużo. Czy w ogóle z zewnątrz się... <laughs> No, z zewnątrz faktycznie trochę się dobudowało, no. Ale fajnie, bo nie zajmuje tak dużo miejsca z zewnątrz. Wygląda na mały domek, a jednak w środku jest gigantyczny. Że tak to ujmę. No, no na pewno większy niż wygląda z zewnątrz. No tu mam piwnicę, no ale no to piwnica to piwnica. I tyle? I co tu się zmieniło? Czekajcie. No tu nic. Oszukali mnie? A nie, tu są drzwi, sorry. Sorka. Okej. No dobra, jeden pokój. Drugi pokój. O, po, ej, podoba mi się. Tu będę mieć swój pokój, myślę. I trzeci pokój. Tu będę mieć garderobę albo jakiś, nie wiem, do nagrywania. Ej, no nieźle, nieźle. Podoba mi się to. Podoba. No to co, słuchajcie. To na tyle w tym odcinku. Piszcie też w komentarzach, jak mam zagospodarować również ten dom, bo jeszcze patrzcie, jak kupię sobie drugie piętro za pięćset. Yy, I skoro za pięćset kosztuje, no to myślę, że im droższe dobudowanie jest, tym większe mie- tym więcej miejsca i w ogóle, więc yy, <laughs> ciekawie. Yy, no i trzysta dwadzieścia pięć jeszcze za, za boczne dobudowanie. Więc strasznie będzie duży ten dom i nie wiem, jak go zagospodarować, więc jeśli wy wiecie, dajcie znać w komentarzach, bo jakoś trzeba to wszystko umeblować, ale na razie to pięćset, no to razem osiemset dwadzieścia pięć. Mm, więc słuchajcie, nie jest źle. osiemset dwadzieścia pięć kasy.
Da się załatwić. No nie będę kupować tak, będę powoli robić, o, że tak to po- powiem. Więc no <laughs> fajnie, no ale jeszcze zostały mi dwa do ukończenia, do zbudowania całego domu, więc się cieszę, fajnie. Yy, no to co? Mm, Dajcie właśnie znać w komentarzach, yy, jak mam zagospodarować ten dom. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!